Konferencja dotyczy fali przestępczości imigranckiej, która zalewa Polskę. W szczególności w tym kontekście w ostatnich dniach słyszymy o bardzo nasilonej przestępczości gruzińskiej. To jest fakt, można powiedzieć, medialny, bo teraz to jest nagłośnione, ale osoby czy środowiska zajmujące się bezpieczeństwem są z tą problematyką już od wielu miesięcy bądź lat zaznajomione. Szanowni Państwo, mamy poważny problem. Przestępczość i to ta niebezpieczna, ta najbardziej niebezpieczna, zorganizowana, o właśnie proweniencji opartej o cudzoziemców, o obcokrajowców, bardzo intensywnie w Polsce się rozwija. Prym wiodą właśnie Gruzini, gangi gruzińskie. To już nie są tylko pojedyncze kradzieże, to jest system, to są napady, to są wyłudzenia, to są rozboje. Szanowni Państwo, polska policja poradziła sobie z takimi gangami jak Pruszków, Wołomin. To jest już w tej chwili odległa historia. Polska policja zdała egzamin w dużym stopniu tą brutalną przestępczość z lat 90. i późniejszą pokonała. Natomiast mamy do czynienia w tej chwili z nową falą właśnie opartą, jak już wspomniałem, o cudzoziemców. Trzeba powiedzieć wyraźnie, że jest to skutek nieudolnych rządów, zarówno PiS-u, jak i Platformy, bo bez względu na to, która z tych partii rządzi, z niekontrolowaną imigracją, z bardzo nieodpowiedzialnym podejściem do tych procesów wpuszczania obcokrajowców na polskie terytorium, na polskie ziemię, mamy do czynienia. I właśnie z tym jest związana utrata bezpieczeństwa. To jest przerażające w kontekście również tego, jak niedofinansowana jest polska policja, jak ogromne braki kadrowe wśród funkcjonariuszy polskiej policji istnieją. To jest te dane, które pamiętam, to jest 20 tysięcy wakatów, szanowni państwo. 1/5 jest nieobsadzonych wakatów, jeśli chodzi o policję. Także mamy do czynienia z sytuacją, w której realne problemy państwa polskiego, realne problemy tutaj naszych rodaków, czyli utrata bezpieczeństwa, schodzą na dalszy plan, bo są jakieś bieżące wojenki polityczne. Według danych Komendy Głównej Policji w 2023 roku sami obywatele Gruzji popełnili 2714 przestępstw. 2714 przestępstw. Trzeba zauważyć, że to jest 16% wszystkich przestępstw dokonanych przez cudzoziemców.
Szanowni Państwo, stanowczo się sprzeciwiamy tutaj lekceważącemu podejściu do tej kwestii. Eksperci alarmują, że jeżeli w tym etapie, w tym momencie, w którym te gangi, ta zorganizowana przestępczość dopiero rozkwita, jeżeli w tym momencie sobie państwo polskie z tym zagadnieniem nie poradzi, państwo polskie, czyli policja, czyli służby, jeżeli niedofinansowane, nieodpowiednio zatroszczone, jeżeli sobie teraz nie poradzi, to będzie dużo trudniej wykrzewić to zagadnienie, ten problem później. Dziękuję, proszę o zabranie głosu mecenasa Szewczyka.